Połowa Polaków w ogóle nie brudzi sobie rąk segregacją odpadków, a druga połowa robi to nieregularnie, niekonsekwentnie, po łebkach. Wymówka jest na poczekaniu.
Ja położę, wyrzucę, drugi przyniesie coś innego, wyrzuci, wiadomo, psy, koty są, rozwalają to.
No to mamy winnych, a poważnie, w 2 lata musimy zacząć odzyskiwać 55% zawartości każdego domowego kubła. Unia Europejska grozi wysokimi karami. Mieszkańcy Płocka nie boją się kar. Wskaźnik recyklingu sięga tam 80%. Wszystko zaczęło się od wyjazdu Andrzeja Bartoszkiewicza do Niemiec. Podpatrywał tamtejszy recykling. Wrócił załamany.
Ich pomysły są trudne do realizacji, bo opierają się na dyscyplinie społecznej, na dużej świadomości.
Polski wynalazca doszedł do wniosku, że Kowalskiego ktoś musi wyręczyć. Postawił pod blokiem pierwszą mini sortownię.
Ludzie korzystają i są zadowoleni, bo ja przedtem jak były pojemniki na dworzu, to wszystko było porozwalane, wszystko okropny był odór.
W tym pawilonie jest chłodnia, więc nic nie pachnie.
Zabierane są raz w tygodniu w piątek.
Z osiedla wyprowadziły się też szczury. Do takich pawilonów worki ze śmieciami zanosi już 40 tysięcy mieszkańców Płocka i okolic. Zanosi z chęcią.
Tam jest taka sympatyczna pancia, obok siedzi dzieciak, który odrabia lekcje, jest prysznic i ona tam to wszystko wyzbiera, wysortuje, podzieli na 23 frakcje. To jest zupełnie nieosiągalne w żadnym innym systemie.
Nie jeden dobry pomysł poległ w starciu z prawami ekonomii. Ten jednak domyka się finansowo mimo trudności.
Najłatwiej jest zbierać odpady komunalne zmieszane, nie przejmując się segregacją, bo wtedy zyski dla firmy są największe.
Zmienić to powinna przygotowywana ustawa, którą Ministerstwo Środowiska nazwało rewolucją śmieciową. Na razie jednak bohaterem polskiego recyklingu wciąż jest osoba zgniatająca puszki w altance śmietnikowej. Czas to zmienić. Michał Kwiatkowski, Wydarzenia.